Cześć kochani, słuchajcie, no niesamowicie się spisaliście, byliśmy w szoku raz pod kątem ile tych recenzji dostaliśmy, ale też co pisaliście, ja to się rozpływałam osobiście naprawdę nad wszystkimi, aż mi się tak miło zrobiło. W związku z czym wreszcie robimy losowanie nagrody.
Tak, mamy tutaj kulę totolotka. Mamy profesjonalną maszynę losującą. Słuchajcie, z racji RODO nie będziemy podawać nazwisk, będziemy czytać pierwsze imię. No, pierwsze. Będziemy czytać imię po prostu. Za to imiona się nie powtarzają, więc jak usłyszycie swoje imię, to wiecie, że to wy.
Dokładnie. A i tak skontaktujemy się z wami osobiście, prawdopodobnie przez Facebooka, żeby ustalić szczegóły odbioru nagrody.
Kule są w maszynie losującej. Uwaga, losujemy.
Dajesz, dajesz.
Losujemy. Tobie? Dawaj.
Dajesz.
Nie wiem, czy dam radę w tą stronę.
Uwaga.
Ale nie macaj mi tu.
<laughs> Pomagam.
Nie pomagasz.
Dobra, pierwsza kulka.
Pierwszą czytasz, czy wszystkie trzy na raz?
Daj, najpierw pierwszą czytam.
Czytaj.
Będzie więcej napięcia.
Hollywoodzki styl.
Uwaga, uwaga, uwaga. Damian! Numer 1. <laughs>
Damian, dobrze. Jedziemy dalej.
Jest. Osoba numer 2. Kacper!
I ostatni. No ale...
I uwaga, uwaga, ostatnia osoba, która pojedzie w Bieszczady. Paweł!
Paweł.
Super, gratulujemy Wam wszystkim. Jako że nam się bardzo recenzje wszystkie podobały, to postanowiliśmy, że zrobimy dodatkową nagrodę dla wszystkich uczestników konkursu. Będzie to niespodzianka, spodziewajcie się informacji od nas.
Także czekajcie na wiadomość albo na Facebooku, albo na YouTubie, w zależności od tego, jak jesteśmy w kontakcie.
Cześć!
Na razie.